Hej, Sasuke! Wierzę do Sasuke! Hej, jesteś tam? Twój ruch, uwierz w to!
Przykro mi, Naruto, ale bycie emo utrudnia mi koncentrację na treningu ninja.
Wiem, co masz na myśli, mój głos też jest...
Zamknij się, Sakura! Wszyscy żywimy uzasadnioną nienawiść do ciebie!
Przecież jeszcze niczego nie zrobiłam!
I tak cię nienawidzimy! Boże!
Czy Sasuke też mnie nienawidzi?
Sasuke jest emo! On nie ma żadnych emocji poza emocją, że jest emo! Ale jeśli by je miał, to nienawidziłby cię tak strasznie! Kurde, czemu musisz istnieć?
Do jasnej cholery, nie zrobiłam niczego, żeby sobie zasłużyć na takie traktowanie.
Przestań istnieć!
Master Ninja Theme Song!
Sprofanowałem świętą rzeźbę ninja, ale ze mnie śmierdziel!
Naruto! Ty niewdzięczny, kłopotliwy gówniarzu! Czemu nie jesteś w szkole ninja? Jak wyobrażasz sobie zostać wielkim ninją, jeśli nie odrabiasz swojej pracy domowej ninja i testów ninja? Twoi rodzice ninja byliby bardzo zawiedzeni oczywiście, gdybyś ich miał.
Nie cierpię szkoły ninja! Wszystkie dzieci nabijają się z mojej oczojebnej pomarańczowej kurtki i z mojego spalonego głosu!
Może gdybyś przestał palić, nie miałbyś tego problemu.
Chrzan się, koleś, mogę rzucić w każdej chwili!
Na dzisiejszej lekcji ninja dowiemy się więcej o ninja sztuce transformacji ninja, ponieważ wszyscy wiedzą, że ninjowie mają magiczne moce. Tak jak Bruce Lee, był czarodziejem czy coś takiego.
Transformacja ninja!
Zamieniłaś się w Sasuke?
Czasami przybieram tę formę, kiedy nikogo nie ma w pobliżu i mogę godzinami patrzeć się na siebie.
Okej, no to idziemy dalej. Sasuke, teraz ty.
Transformacja ninja.
Zamieniłeś się w samego siebie?
Czasami przybieram tę formę, kiedy nikogo nie ma w pobliżu i mogę godzinami patrzeć się na siebie.
Kocham Naruto tak bardzo. Cieszę się, że mam jeszcze całe życie przed sobą, żeby przekazać mu swoje uczucia.
Mega ultra transseksualna transformacja!
To doprawdy zarąbista transformacja, Naruto, ale nie powiedziałeś słowa ninja, więc się nie liczy.
Hej, sensei! Dlaczego czasami są te czarne paski w górnej i w dolnej części ekranu?
A, to po to, żeby serial wyglądał super czadowo. Wszyscy wiedzą, że obraz panoramiczny jest lepszy od zwykłego.
O, a ja sądziłem, że po to, by ukryć napisy w wersji bez lektora.
Nie, raczej to, o czym mówiłem wcześniej.
Ten wifon smakuje tak dobrze jak papierosy!
Więc Naruto, czemu czasami jesteś takim wrzodem na dupie?
Ponieważ chcę zostać legendą ninja, nawet większą niż legendarni czterej Hokage!
Ha, to mnie jeszcze bardziej zadziwia w twoim wkurwiającym zachowaniu.
Zostanę najlepszym ninją na świecie, więc idź się jebać, sensei!
Hej, Naruto, prowokuję cię, byś ukradł święty zwój uwięzienia.
Co w tym dla mnie?
Paczka fajek.
Zajebioza!
Naruto ukradł święty zwój uwięzienia! Jak widać, byłem tam, kiedy to się wydarzyło, ale czułem się bezbronny wobec 12-letniego chłopca, którego jedyną sztuczką jest umiejętność zamiany w nagą laskę.
O, i właśnie dlatego mnie obudziłeś. Miałem ten zarąbisty sen ninja, w którym jestem ninją.
Sensei, ty jesteś ninją.
Jestem? O kurwa, to zajebiście!
Jak mam się tym zaciągnąć?
Naruto, odbiło ci do reszty? Jeśli nie oddasz tego zwoju, to skonfiskuję twoją kolekcję One Piece na DVD.
Co do cholery One Piece ma z tym cokolwiek wspólnego?
Lubię One Piece.
No dobrze, ale to trochę bez sensu, żeby tak o tym wspominać. Nie brzmiało to nawet jak dowcip czy coś.
Lubię One Piece.
Przestań mówić One Piece!
Naruto! Ninjowie nigdy nie powiedzieli ci, co się stało z twoim ojcem.
Powiedzieli mi wystarczająco dużo, powiedzieli mi... Znaczy to praktycznie gówno mi powiedzieli. Co się stało z moim ojcem?
Wiele lat temu twój ojciec ocalił wioskę przed dziewięcioogonowym lisiopodobnym czymś i zapieczętował duszę demona w tobie. Tak jakby to zrobił każdy inny kochający ojciec. A potem jakoś umarł.
To wyjaśnia, czemu jestem takim dupkiem, ponieważ jestem opętany przez duszę złego demona!
Nie jesteś wrzodem na dupie. A teraz zabiję twojego senseja metalowym stariu!
Nie martw się, Naruto. Taka rana jak ta nie zabije ninży. A tym bardziej robota ninja jak ja.
Ale sensei, nie jesteś robotem, jesteś tylko człowiekiem!
A, to sądzę, że ta część mi się tylko przyśniła. Kurde.
Nie dam ci ujść z twoimi złymi planami na sucho! Użyję mocy zwoju ninja, żeby cię pokonać!
Ej, zaraz, chwila, czy ty właśnie przywołałeś kilka ninjów w jednej turze?
Ta, i co?
To przeciwko regułom ninja, nieprawdaż?
Chrzanię reguły ninja, mam raka płuc!
Jestem z ciebie taki dumny, Naruto. Zasłużyłeś, by nosić moją opaskę ninja. A teraz, jeśli zwrócisz święty zwój na jego miejsce, zapomnimy, że to się w ogóle wydarzyło.
A no właśnie, ja w tej sprawie użyłem zwoju na skręcenie dużego blanta.
Naruto! Ten zwój był świętą relikwią ninjów!
No wiem, ale ze mnie śmierdziel!
Czemu wszystko w tym serialu jest kurwa ninja?
Everybody was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning.
I must apologize for Wimp Lo. He is an idiot. We have purposely trained him wrong, as a joke.
If you've got an ass, I'll kick it!
Te czarne paski sprawiają, że nasz serial wygląda czadowo! Uwierzcie!